<clears throat> Dobry wieczór. Dobry wieczór. Witam Cię z parkingu. Jest już wieczór i dzisiaj mam takie przemyślenia. <laughs> W sumie w każdym odcinku mam przemyślenia. <laughs> E, odnośnie social mediów, telefonów, rzeczy, które kradną naszą uwagę i nas rozpraszają tak naprawdę. E, tak naprawdę dookoła widzę ludzi, którzy przechodzą przez pasy, siedzą w pociągu, siedzą w autobusie, idą po ulicy, siedzą przy stole i cały czas patrzą w telefon i w sumie to sam sobie zacząłem myśleć tak o sobie i się na tym złapałem, że no w sumie to ja też tak bardzo często robię. I pomyślałem, że przyda mi się detoks taki dopaminowy. No, to jest taka decyzja z dzisiaj. Także <laughs> będę to dokumentował. Jestem jeszcze w trakcie przetwarzania, co dokładnie zrobię i jak, ale zrobię sobie pewien okres na pewno bez telefonu. To znaczy nie bez telefonu, ale po prostu bez takiego wchodzenia i gdzieś tam przewijania jakichś rzeczy. Mam w głowie parę pomysłów już, które będę Ci dokumentował w następnym odcinku, czyli jutro. Powiem Ci, co mam na myśli, co mam w głowie, bo ten proces jeszcze w mojej głowie powstaje, ale jest mi to zdecydowanie potrzebne. No i też myślę, że mogę powiedzieć, że też jestem uzależniony w pewien sposób e, od tych social mediów, od różnego rodzaju bodźców dookoła, głównie właśnie z telefonu, z komputera, yy, takie, wiesz, że po prostu nie ma takiej chwili na nudę, że <laughs> człowiek idzie do kibelka i po prostu bierze telefon. No, sam zacząłem sobie o tym myśleć. Yy, także w jutrzejszym odcinku pokażę Ci, jakie ja mam do tego podejście, jakie sobie ustalę zasady z tym związane. Także w tym vlogu byłoby tyle na dziś. Tak, w tym vlogu to by było tyle. Także dzięki za dziś. Do jutra, do zobaczenia i cześć.